Cześć.
Siema.
Witajcie na Wot the Hell.
Kolejna bitwa w moim wykonaniu. Czołg, niestety Firefly, nie, nie, nie przepadam za tym czołgiem. Jednak mapa Winterberg jest to moja ulubiona mapa i zawsze mi na niej dobrze idzie, więc i tym razem się nie zawiodłem.
Wydaje się, że może to być dosyć przykra bitwa, jako że zostałeś wrzucony na ósme tiery, a to jest tylko Metz, to jakiś niezbyt wybitny.
Tak, niestety Firefly często ląduje na ósmych tierach, nie wiem czemu, ale, ale tak jest. Niestety czołg ten jest słabo wykontowany, jest wysoki, mało opancerzony, mobilność jest taka, no okej, ale dobra nie jest. No taki przeciętny przeciętniak. Nic nadzwyczajnego.
Nawet historycznie był dosyć słaby, po, ponieważ użyto w nim silnika lotniczego, co powodowało, że nie dość, że łatwo było go podpalić, to jeszcze Niemcy słyszeli go, zanim go jeszcze zobaczyli.
No, z tym, że w drugiej wojnie się przydał, bo było go po prostu tak dużo, tak dużo tych czołgów było, że były skuteczne.
Taki amerykański T trzydzieści cztery. Bezużyteczny, ale dużo.
Mhm. Ale generalnie w, miał, mieli Amerykanie dużo szczęścia, ponieważ Niemcy przesuwali jak najwięcej tygrysów na front wschodni do Związku Radzieckiego, natomiast dla Amerykanów przeznaczali pantery głównie, które były średnie i dużo łatwiejsze do przebicia.
No, jednak gramy w World of Tanks, nie w drugą wojnę światową. Jak widzicie, w bitwie na razie niewiele się dzieje, tracimy cały czas szansę, w sensie cała drużyna traci szansę, ja zadałem niewiele obrażeń.
Przynajmniej nie zna-, nie zraniłeś swoich sojuszników.
Mhm.
Tego T dwadzieścia dziewięć.
Tak, było blisko. Szczerze mówiąc, nie zauważyłem go.
No, te krzaki są dosyć mylące.
No tutaj Isu, który byłby w stanie zmieść mnie na hita i jednak woli bić K W cztery. Ja się z tego cieszę.
Myślę, że nie zwracał na ciebie uwagi, zlekceważył po prostu, biorąc pod uwagę twój tier.
Pewnie uznał, że a szósty tier to nic mu nie zrobi. <laughs> I tutaj nie wiem czemu, czy jak Panther nie celował we mnie, czy nie trafił we mnie, ale fantastycznie, że mnie nie trafił.
Matrix Rules. Uchylenie się i tak dalej.
Tak samo nie rozumiem, czemu ja go teraz przebiłem. To po prostu było niesamowite, dziwne i w ogóle.
J-Panther nie jest taki trudny do przebicia.
Ale ja go trafiłem, on był skontowany, a ja go trafiłem w weak spota, nawet nie mogąc tam trafić czy coś. Więcej szczęścia według mnie to było.
Tak. No i tutaj
Tutaj też. Czemu oni we mnie nie strzelają? Nie rozumiem.
to jest niesamowite.
Jestem odsłonięty. Nie mam pancerza. I, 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 i okej. Nie strzelają do mnie.
Usłyszeli, co gadacie o tym biednym czołgu i uwierzyli, że jest taki do dupy.
No, pierwszy raz oberwałem.
Totalnie nie zwracali do tej pory na ciebie uwagi.
Bo się z tym I S M trzy biją.
Oni bili K W cztery, nie wiedzieć czemu. No, no, niestety już oberwałem w tyłek, ktoś się mną zainteresował.
K W cztery niósł potencjalnie więcej zagrożenia dla nich niż ty. Pewnie chcieli się go szybko pozbyć, się nie do końca udało.
No to, to też prawda. To też prawda. K W cztery jest na pewno większym zagrożeniem niż ja w tej bitwie. Ale też jak można było zauważyć, nie mogli przebić K W cztery. No jak nie jestem w stanie kogoś przebić, no to przerzucam się na tego, kogo jestem w stanie przebić. Tu fartowny strzał w ruchu.
Mhm.
I już tylko dobicie. Pięknie. <laughs> I tu chyba najbardziej szczęśliwy strzał w całej bitwie. Za moment. Trzy, dwa raz.
Hmm.
Płonie!
Biedny Black, Black Prince.
I ja tam mu jestem bardzo wdzięczny.
Jedyne co ten czołg ma, to dobry pancerz, bo i działo ma kiepskie, i prędkość nijaką.
Ale dużo paliwa.
A ty mu nawet... No, już nie.
W każdym razie jednym strzałem zadałem mu chyba sześćset trzydzieści obrażeń, o ile się nie mylę.
Mhm.
Ale szczerze mówiąc, mi się dobrze grało Black Prince'em. To był fajny czołg dla mnie. Ale jak możecie zauważyć, tak na całą bitwę patrząc, to cały czas przegrywamy. Oni nam kapują teraz nawet. Nie wiem, czemu ja go wcześniej nie zauważyłem, tego jak Pantera. Ale cały czas mieli przewagę w killach. Bez przerwy to oni prowadzili. A teraz nagle zaczyna się wyrównywać. I oto się okazuje, że mamy jednak jeszcze szansę, że do tej pory cały czas nas było mniej, a teraz już wyrównujemy.
Nawet e, jeśli chodzi o poziom H P drużyny. Bo to nieraz zdarza się tak, że tyle samo czołgów być może żyje, ale jedna drużyna ma jedną dziesiątą H P, które ma mm, przeciwna.
No teraz już czatuję na tego Black Prince'a, chcę ubezpieczać tyłek K W cztery i S U sto dwadzieścia dwa czterdzieści cztery, żeby ich ten Black Prince nie zajechał. Co prawda zajeżdżałby ich cały rok, ale no jednak chcę ich trochę zabezpieczyć. Ja sam też mam całkiem niezłą pozycję, więc czemu nie?
Teraz najlepszy gracz został skasowany.
Tak, Su niestety zginął i został K W cztery oraz ja i obaj mamy H P na strzał dla Black Prince'a.
Dla czegokolwiek w sumie. A nie, w sumie teraz tylko Black Prince został. A to można go spokojnie objechać z którejkolwiek strony.
Pół roku później.
Tak. To oczekiwanie w emocjach. No i niestety celność tego czołgu nie jest dobra.
Łubudu.
Tu myślałem, że uda mi się schować przed tym pociskiem, no niestety. Mamy zbliżenie na Black Prince'a. I K W cztery, mając sześćdziesiąt dwa H P, udaje mu się zniszczyć Black Prince'a. Gdyby nie trafił albo zrykoszetował, prawdopodobnie byśmy przegrali.
No to tutaj macie statystyki. A możecie sobie elegancko obejrzeć, jak Piotrro się spisał.
Zrobił masę kasy i bardzo dużo doświadczenia. sześć tysięcy na szóstym tierze to jest całkiem sporo.
Tak, tym, że to za pierwsze zwycięstwo i to z kontem premium za misję.
Combo!
Tak. Ale co warto zauważyć, prawie trzy tysiące obrażeń szóstym tierem w bitwie, gdzie były ósme tiery. To jest coś wyjątkowego, chyba pierwszy raz mi się tak udało. Jeżeli wam się tak też udało, to napiszcie nam o tym w komentarzach albo podeślijcie bitwę, to z chęcią obejrzymy, a może nawet nagramy z wami, z wami odcinek.
Warto też zauważyć osiem tysięcy W N osiem, też całkiem dobry wynik. No i to chyba tyle. Także żegnamy Was i do zobaczenia w następnym odcinku wot the hell.
Adios.
Pa, pa.